Ejka, przedstawiam Wam gigantyczną dalię kaktusową, można powiedzieć talerzową, o bardzo dużych kwiatach. To jest akurat wersja średnia, ma jakieś piętnaście centymetrów, a ten z dwadzieścia pięć, ten ma w obwodzie z trzydzieści. Olbrzymi kwiat, największy, największy jaki widziałem w życiu. Do tej pory największy był tamten żółtek. To jest dalia, ona się nazywa Kelvin Flashlight. No ale ten kwiat powala. Tutaj jakiś mały odszczepek od tego pewnie się oderwał. I tam wyrósł. Mówię wam, kwiaty te wielkości kapuchy. Główka kapuchy. Gigantycznie, nie widać tego na kamerze, ale mówię wam, fantastico. I tak czerwie taka przełamana żółcią. No przepiękna. Robią wrażenie już z osiem osób chętnych, <laughs> żeby mieć chociaż mały kawałeczek sadzonki, bulwy tego. <laughs> Więc większy, więcej jest chętnych niż w ogóle posiadam. <laughs> No ale robi wrażenie, mówię wam, fantastico. Zaopatrzcie się właśnie w taką odmianę. ENCORNE. To jest właśnie ten mały odszczepek, który się gdzieś pewnie łamał i zobaczcie. Jaki gigant, kapucha, kapucha, dobra, główka kapusty. Bo to jest przede wszystkim właśnie odmiana Kelvin Flashlight. Też największe kwiaty, jakie miałem w ogóle w, tutaj w ogrodzie i w życiu. Ale teraz te przebiły. To jest numer jeden, jeśli chodzi o wielkość. Gigant. Gigantus. Kapucha normalnie między bananowcami, kannami rośnie taka wielka kapucha. ENCORNE powinna się nazywać kapucha. Czerwona kapucha. Ewidentnie kamera zakłamuje wielkość kwiatów. No gigantyczne, w życiu takich nie widziałem na żywo. W życiu wyglądają jak sztuczne. Przecież to nie jest możliwe, żeby taka kapucha była. Czyli ona musi mieć energię sadzonka, żeby wydać tak olbrzymi kwiat. W, w pale się to nie mieści. No i tu jeszcze ma tyle pączków, zobaczcie. Gigantusy, gigantusy. Pączek wielkości prawie mandarynki. <laughs> Pączek wielkości mandarynki, średniej wielkości. Aż trudno uwierzyć, coś takiego. Jakie gigantusy.
No, największe cudo, jakie widziałem. I największy. Tu są dalie średniej wielkości, jakieś piętnaście centymetrów, piętnaście centymetrów, dziesięć, no różne są, przeróżne barwy i kolory. Najbardziej zszokowany jestem tą odmianą. Z jednego krzaka wyrastają, co wyrasta? Dwie sadzonki z jednej łodygi. Bo gdyby była bulwa, nie zdziwiłbym się. Ale tu z jednej, patrzyłem dokładnie, wyrastają, momencik.